1 maja na wrocławskim rynku odbędzie się po raz 12 próba bicia gitarowego rekordu Guinnessa.
W tym roku mega gwiazdy Uriah Heep, Eric Burdon i Animalsi, Steve Vai. Naprawdę warto być 1 maja tutaj na rynku, żeby do nas dołączyć. Nowe idee, które pojawiły się w tym roku, to rekord rodzinny. Specjalnie zapraszamy gitarowe rodziny. Jest specjalny konkurs dla rodzin, które grają razem na gitarach. Następna idea, która się nam rozszerza pięknie, to jest festiwal Thanks Jimmy Online, czyli łączymy się przez internet z różnymi miastami na świecie. W tym roku dołączyło do nas Drezno jako miasto partnerskie. Jest też szansa, że zagra z nami Perth w Australii po raz drugi. Aby przygotować się do gitarowego rekordu, warto wejść na stronę heyjoe.pl. Tam jest dział jak grać, są podane akordy i wideo. Jest również aplikacja na telefony mobilne, którą można sobie ściągnąć i uczyć się grać prosto z telefonu. A może krótki instruktaż, jak zagrać Hey Joe. To jest 5 prostych akordów: C-dur, G-dur, D-dur, A-dur i E-dur. I brzmi to tak. C-dur, G-dur, D-dur, A-dur i E-dur.